Witam. Dzisiaj zrobimy sobie lilię z papieru. Zaczynamy od takiego paska bibuły. Nacinamy go na trzy części i robimy sobie takie druciki tutaj. Teraz nakładamy na jedną stronę kleju i będziemy go owijać tutaj dookoła. Zaklejamy. Tak, coś takiego wyszło. Teraz robimy sześć takich pasków papieru, piętnaście centymetrów długości. Cinamy i sklejamy je razem. Jeden, drugi i trzeci w taką literę Y. W środku robimy sobie dziurkę i naciągamy to do góry. To jest pierwsze. Drugi to samo. I też naciągamy do góry. Tak. Teraz odginamy to sobie wszystko do góry. Teraz zaczynamy, nakładamy kleju, wkładamy bibułę i zaczynamy to po prostu owijać całe dookoła. Teraz mamy tutaj jeszcze takie listki. Te wkładamy tak i owijamy dalej bibułą. Można je jeszcze klejem łapnąć, żeby się nie wypadły nam w trakcie. Ale tak też się powinny trzymać. Powinny. No. Wkładamy kleju. Kończymy. Tutaj ustawiamy te listki, żeby to ładnie jakoś wyglądało. Też cały kwiat też troszeczkę modelujemy i wychodzi nam coś takiego.